Kolejny dzień, a my, moi drodzy, dojechaliśmy do Newquay? Newquay. I wieje. I zobaczcie, ile tam jest surferów z daleka. Właśnie idziemy w poszukiwaniu jednego. Dla jednej znajomej. <laughs> I ogólnie to przyjechaliśmy... Ale wieje! Ogólnie to przyjechaliśmy tutaj, żeby zobaczyć most, który prowadzi do domu, który można wynająć za grube pieniądze.
trzy tysiące funtów za tydzień.
trzy tysiące funtów za tydzień?
Tak.
I w ogóle ten most jest chyba takim znakiem rozpoznawczym też Newquay, nie? Tutaj w Newquay.
Nie wiem.
Na wszystkich widokówkach chyba jest, z tego co zwróciłam uwagę.
A.
Jak kiedyś patrzyłam. I oczywiście piękne plaże z falami. Także i tak, i trafiliśmy na festyn.
Muzyka.
Muzyki nie ma jeszcze. O, festyn seniorów to jest. I tu zobaczcie, jest właśnie ten most i ten domek. Wygląda to bajecznie. O, małe Jackie Russelle. Świetnie to wygląda, co?
I'm going out
Tam jest jaskinia. Przybliży się? Przybliżę.
tonight. Are you close to here?
A tu jest ten most. Świetnie to wygląda, naprawdę ładnie.
Hmm. I'm feeling down, I don't know why. No, it's so surreal.
Słyszycie, jak gra muzyka? To, to seniorzy grają.
Um, um.
Fajnie. Oni przeważnie mają jakieś takie instrumenty dęte, nie? I tak się tutaj tym zajmują.
Są nadęci.
Są nadęci?
Są nadęci.
Nie są. No powiem wam, że rewelacja z tym mostem. Tak bym mogła sobie na nockę tam pojechać.
Think I want you here. Oh, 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 oh. I don't ask for.
Widzicie? Tam idzie pan do tego domku akurat. O, chyba już za późno. Widzicie? Widać. Tam w ogóle nie ma opcji, żeby dojść. I tak jak mówię, bardzo, bardzo drogo ponoć jest. No ale jeżeli ktoś ma kasę i chce przeżyć coś tak once in a lifetime, to, to ciekawa opcja. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Jak tam?
Zaje fajnie.
Zaje fajnie?
Tak, podoba mi się ten skała.
Podoba ci się ten skała?
Tak, to naprawdę ładny głaz.
A, to naprawdę ładny głaz. No ładny, ładny. Jakby nie było, bardzo ładny. Także gdzie idziemy? Zobaczyć z drugiej strony ten domek?
Tak.
I później przypuszczam, że co?
Piwko?
Piwko. No widzicie. Później zobaczymy, ale jak na razie pogoda jest super, nie?
Tak.
Z rana się trochę chmurzyło, ale to był czas, żeby zrobić pranie, żeby zjeść spokojnie śniadanie.
Tak. Żeby pić piwko?
Nie piliśmy piwka z rana.
No, ja nie.
I wypogodziło się i można ruszać. Ciężko ci, żółwiku?
Tak. Chyba, że kabla nie wziąłem, nie wiem po co wziąłem tego drona.
No, wziął Radek drona, nie wziął kabla, także nie polata.
A, tu nie ma gdzie, którędy to.
Tu nie ma jak przejść, nie?
To tu musimy zejść na dół.
No, zamknięta droga ze śmieciami.
No musimy, musimy wracać.
Mhm. To idziemy. Kawałek dalej.
Great Western Beach tam jest.
Idziemy, może coś znajdziemy. Kawałek dalej. Jesteśmy w bardzo klimatycznym, e, surferowym, można powiedzieć, barze. Jest naprawdę świetnie. Pokazałam wam, jak jest w łazienkach, bo łazienki są na maksa interesujące, no ale nie będę chodziła z kamerą do łazienki, także Zobaczcie, tutaj też można wyjść na zewnątrz. Są balkony. No, no, I'm talking to the camera. <laughs> Są balkony i tam można zejść na zewnątrz. Niestety wszystkie stoliki zajęte, także idziemy zobaczyć, gdzie chłopaki są. Chłopaki chcą tutaj jeść.
Tak, a gdzie są chłopaki?
Poszli tam koło okna, także zobaczmy. Ale fajny klimat, co?
I yy, jest tak chłodno nawet.
No, no, bo ciemno. Także zobaczmy. A, to są takie balkony. Oni już tam siedzą, zobacz. No ale zobaczymy menu, czy jest coś ciekawego. Znalazłam lody cynamonowe i będę je spożywać. Są, są. Zaraz spróbuję i dam wam znać. O! Jak bułka z cynamonem. Bardzo cynamonowe, pyszne. Pycha. Jemy lody w miejscu, które się nazywa Windy's Cafe. I powiem wam, że bardzo smaczne. Takie, Ilona się pytała, w ogóle są robione tutaj na miejscu. I nie są takie słodkie, jak jedliśmy wczoraj. O, mewy już się kręcą, złodziejki, patrzcie. Także wyszliśmy sobie tu do środka i jemy w środku. Jesteśmy w centrum Newquay i powiem wam, że jeżeli chodzi o Newquay, a Saint Ives... Newquay dużo brzydsze miasteczko niż Saint Ives. Saint Ives urocze, piękne i w ogóle. A tutaj widzicie, tak byle jak. I jestem Jolą Ninja, bo odciążam Radosława. Tak sobie wymyślam. Nakręcisz, jak wyglądam? Wyglądam tak. Ładnie?
Szczególnie ta Nera. I ta Pink Pantera.
Mój telefon? Aha, masz w ręku telefon, matko.
Ja! Jelonku, bo spadniesz!
Moi drodzy, kolejny dzień w Saint Michaels. Jesteśmy teraz akurat, jak widzicie, pod Saint Michael's. Już tutaj byliśmy kiedyś. Saint Michael's Mount. E, tak jak widzicie, teraz wody jest pełno, a z czasem po prostu ta woda zejdzie, że będzie można tam dojść pieszo. W zeszłym roku chyba i dwa lata temu już tutaj wam film nagrywałam. I jeszcze raz wam szczerze to polecę. Cześć. Cześć. Ilona. Sebek. <laughs> Mojego męża znacie?
Tak, także idziemy zobaczyć jeszcze coś do miasta, a pogoda jak widać dalej nam dopisuje. Uhu! Tyle dobrego. A ogólnie to plaża, bo to jest Saint Michael's Mount tam, a ogólnie to plaża to się nazywa MARIZON Beach. O, jest MARIZON Beach, zobaczcie. Temperatura powietrza dzisiaj o godzinie, moi drodzy, za jedenaście, za piętnaście jedenasta jest osiemnaście stopni. Temperatura wody czternaście tylko temperatura wody.
No.
czternaście.
High tide, low tide, szesnasta trzydzieści. Uuu.
Idziemy i wiecie co? Wiecie czego szukam? Pamiętacie w zeszłym roku pan malował wisterię? Gdzieś tutaj na budynku i chciałabym zobaczyć, jak to wygląda w tym roku. Jeżeli czegoś innego nie wymyślili. Ej, zobaczcie jaki domek, Hobbits.
O, Antek!
<laughs> Sebek, coś dla ciebie. <laughs> A ogólnie miasteczko bardzo... O, jest wisteria, patrzcie, już widać z daleka. Zobacz po lewej stronie, na białym murze. Rosario się nazywa, już wam pokazuję. On to malował ręcznie. W zeszłym roku wszystko. Ale fajny, fajny klimacik, co? No szkuźwa, piękne to jest. Zdecydowanie wam polecamy tutaj przyjechać i popatrzeć na to. Niby nic, a jednak zamek na wyspie. Patrzcie, już tutaj jeżdżą łódki, żeby tam do zamku dojechać. My tam mamy zamiar iść na skona i kawkę. Znaczy na cream tea, wiecie, czyli tego skona z, ze śmietaną kornwalijską. <laughs> No bo to trzeba. No i piękne, urocze, wąskie uliczki. No i palmy. W Anglii głównie tylko w Kornwalii, chociaż też się spotyka je na Walii czasami. A nie zapominajmy, że jest godzina jedenasta dziesięć, idziemy na piwo. <laughs> Obowiązkowo. I popatrzcie na chodniczek w sandałach lub w innych takich rzeczach, które mają cienkie podeszwy. Jest to dosyć ciekawe doświadczenie.
El lunes, vamos a bailarlo, vamos a gozarlo. It's Ricky Baker on the beat, hey.
Patrzcie, jakie zakładki, numery stolików. W zeszłym roku one też były, nie, Radosław? Śniadanie. <laughs>
Salut!
Ale co z... Aha.
Czyli but.
Ale ty nie robisz zdjęcia. Co ty robisz?
Film nagrywam. Dobry? A kuku?
Es difícil disimular lo que pasa por mi mente cuando te tengo.
Zobaczcie, jakie ma tutaj warunki do parkowania i do wyładowywania. Marne. Patrzcie, pan rozpakowuje piwo. Zobaczcie, jaki ma mądry pomysł. Kega na poduchę i teraz turla tam do środka. Żeby, wiecie, żeby nie musiał cały czas całej siły poświęcać na to, żeby tego kega nie rzucić. Bardzo mądre, patrzcie, jeszcze raz wam pokażę. <laughs> Może ktoś zaczerpnie O, ups, na poduchę. I leci do piwnicy. Spoko. A pogoda, jak widzicie, cały czas nam dopisuje. Po prostu tfu, tfu, tfu. Jest super. Chłopaki zdecydowali, że idziemy na łódkę i jedziemy. A mi się karta skończyła w aparacie. Taka kolejka?
To chwilkę popływa.
O, szybko pójdzie. Rewelacja. Tyle ludzików. Zobaczymy, na ile łódek nas zabierze. Ile obstawiacie łódek? Mm, ja myślę, że trzy lub nawet cztery. Jelonek, ile obstawiasz?
Trzy.
I pół.
A ty?
Ja myślę, że będziemy w czwartej. Najprędzej.
A ile się mieści do jednej?
No, no właśnie są różne. Ciekawe, czy się zmieniła cena. Ostatnio kosztowało dwa funty, nie? Za łebka, Radek. Patrzcie, jaka czysta woda.
Szkoda, że nie ma muszelek.
Chyba są jakieś. No nie pamiętam właśnie, czy były muszelki. Ale to ja bym normalnie posiedziała w tej wodzie.
No. Tak wydaje się ciepło.
Mm?
Tam ryby będą, nie? W porcie.
No, olbrzymie ryby były ostatnio. Haja! Jest i nasza cena się nie zmieniła, cały czas dwa funciaki za osobę, także bargain, moi kochani, bargain. Super, co taka mała rzecz, a kurde, jak fajnie. Dopływamy do portu, Boże, jak grzeje, co? Konkretnie daje. Dopływamy do portu. Tutaj będą olbrzymie ryby, z tego co pamiętam. Olbrzymie. I tutaj trzeba wychodzić takimi schodkami.
Nie ma aparat, nie masz aparatu.
Tym razem nie ma ryb. E, nie wiem, czy Radosław i ja będziemy wchodzić na zamek. Nie wiem, czy Ilonka z Konradem będą wchodzić, ale na pewno idziemy gdzieś tam. Właśnie tam są skony. Czyli cream tea. Jesteście na Kornwalii, to koniecznie musicie to zjeść. Wow! Patrzcie, co się tutaj dzieje. Jellyfish. Myślicie, że to jeszcze żyje? Czemu one tak są wyrzucone stąd? Czemu? Jestem w szoku. A może ją wziąć jakoś zepchać do wody?
Dotykaj.
No przecież nie dotykam.
Butem.
Ty dotknij butem. Idziecie z nami. Czy chcecie, czy nie idziecie. Popatrzeć na glony. Wow.
Nie musisz tak dotykać, Lola.
Mamy tutaj dwie szkoły. Najpierw krem, a później dżem. I później dżem, a na to krem. <laughs> I próbujemy, która lepsza.
Jola, nie czujesz, że rymujesz?
A to się rymuje samo. O, mewa złodziejka. Ale te tutaj nie kradną, te są tutaj kulturalne.
Ładną.
Bo te są takie posh. Kornwalijska szkoła to jest dżem, a później krem. A ten krem, moi drodzy, to jest nic innego jak gęsta śmietana.
Tak.
Czyli kalorii na cały tydzień. <laughs>
Aha, no rzeczywiście.
Danie.
O Jezus, jakie to jest tłuste!
To jest śmietana.
Ja pierdzielę.
To jest prawie masło.
Najpierw krem, a na to dżem.
Zrób sobie dwie szkoły.
Sadzonki do kupienia. To takie zwykle to jest, co? To takie jakby... Jak co to? Jak polska marka? Jak to się nazywają?
Margaretka?
Nie? Czy nie?
Trochę.
I te bardzo popularne w Kornwalii rzeczy, kapustki, sukulenty. Jakieś kolejne cudo. Zobaczcie. Wiecie, że ja wszędzie wyjrzę coś, co jest ładnego i innego. Idą tam moje lelaki. Radzio pierwszy już zmęczony. Jelonki za nim. <laughs> Też już chyba zmęczeni. A ja zupełnie na końcu, ale wcale nie zmęczona. Ja mogę chodzić, chodzić, chodzić i chodzić. I kamyczki, kamyczki, kamyczki. I większe kamienie. I idziemy gdzieś tutaj znaleźć trochę cienia. Ale czy się uda? Nie wiem, chyba nie. Rycerzu! Rycerzu! <laughs> Patrzcie, jakich żeśmy rycerzy po drodze spotkały. <laughs> Ja nagrywam was, ale zdjęcie. Zajebiste. Ładną biżuterię tutaj oglądamy, ale droga. Ale ładna. <laughs> Dobra, my też już wyruszyłyśmy. Woda trochę opadła. Glony nas oglądają. No, ale na pewno będą mokre spodnie, nie?
Ja już widzę, jak zimno jest.
Ale opada z minuty na minutę, nie? O, a tu jedna w swoim naturalnym środowisku. Dojechaliśmy do Mullion i w Mullion, moi drodzy, to jest nasz domek. Jeżeli pamiętacie, to Mullion to był nas, nasz pierwszy pobyt w Kornwalii. I jako że to jest dalej od Saint Ives, to automatycznie, wiecie, domki są e, dużo większe. No jak widać, jest taras ze stolikiem, także to jest super. Słyszę jakąś puszkę otwieraną, pewnie Pepsi. Wchodzi się tutaj. Jest kuchnia, hello. <laughs> Jest kuchnia, jest stół. Jest, zobaczcie.
Jaka reklama.
No bardzo dobrze. Jest, zobaczcie, duży taras w porównaniu do tamtego... Taras. Salon w porównaniu do tamtego, co było, to no dużo, dużo miejsca, nie, Radosław?
Tak, dużo większy.
Dużo większy, z wykładziną. Nie wiem, czy to koniecznie nowszy, ale większy. Mamy tutaj też dużą lodówkę. No oczywiście, tak jak zawsze, już żeśmy tutaj swoje klamaty rozwalili. No i oczywiście wyposażenie, tak jak zawsze, pełne. Wszystko jest, co trzeba. Nie ma tylko... Aha, nie jest suszarka, już chciałam powiedzieć, że suszarki nie ma. Jak mówiłam, jest duża lodówka. Jest tutaj na dole zamrażarka. Tak, tutaj, moi drodzy, mamy deskę do prasowania. To jest nasze, bo już żeśmy, tak jak mówię, się rozładowali, także wszystko tu jest ok. I tutaj mamy trzy sypialnie. Ktoś jest w łazience?
Nie.
Łazienka jest tiny, ale jest to, co trzeba, czyli kibel. No i jest większy prysznic niż ostatnio był. Tu jest jelonek. <laughs> Oła, idziemy tu dalej. Tu jest kolejna sypialnia i tu jest kolejna sypialnia. Tu jest duża szafa. No i tu jest super udogodnienie, bo jest kibelek kolejny w sypialni, także świetnie. No tak jak mówię, coś za coś dalej od miasta, dalej od plaży, no ale jak widzicie, dużo, dużo więcej miejsca. Ale tam też nam idealnie starczało, nie?
No, strasznie duszno jest, co?
No, trzeba, no bo było zamknięte, także wiesz, trzeba troszkę, myślę, okna pouchylać i będzie okej. No i tak w tej części pokojowej jest chłodniej niż tutaj, bo tutaj jest pełno okien, zobaczcie, wielkie okna. Dobra, zbieramy się? No to się zbieramy. I tu jest Jolunia. Trzy sypialnie, dwie łazienki i zobaczcie, teraz odkryłam, że sofa jest rozkładana. Także osiem osób jak nic się tutaj zmieści w tym karawanie. Gdzieś tam jest z tamtej strony baza R A F. Także co jakiś czas mogą śmigać helikoptery.